Muszę wam powiedzieć tak. Y, krótka historia z przeszłości. Hmm. Wiecie, w siedemdziesiątym trzecim roku, tej wtedy, nie? Zaczęła się popularność jak cholera, nie? Tak się śmiecie, ale było groźnie jak cholera, słuchajcie. W pewnym momencie cała Polska się chciała ze mną napić, nie? No co ja miałem robić, słuchajcie, ojczyźnie odmówisz? No nie odmówisz, nie? Na szczęście w samą porę, słuchajcie, się obudziłem. A, poszedłem po rozum do głowy. Długo mnie nie było, fakt, na scenie, bo ja nie wiedziałem, że to tak daleko. Nie? Ale, proszę Państwa, ale w końcu się ta wyprawa udała. Dobra. Moment, moment, teraz taki moment mistyczno-pedagogiczny. Proszę Państwa, jako że młodzież jest na sali, prawda?
No to co?
Dobra, gotowi jesteśmy, dobra. Zróbmy jakąś taką scenografię, taką, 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 bo to musi dopasować się do tego, nie? Tak, bo tutaj, żeby wentylatory były na pewno włączone tutaj, żeby, bo zawsze jest zwiększone parowanie wtedy, nie? Dobra, tutaj tak. No i ręczniczek, ręczniczek, ręczniczek. Musi być ręczniczek, o tak, dobra. Żeby zawsze było dobra. Dobra. No.
Szła
Dzieweczka do laseczka, do zielonego
do na
na
na nalej.
nalej.
Kazik, ale to jest anioł.
Anioł, anioł, tam anioł. Wczoraj były białe myszki, dzisiaj jest anioł. Nie będę się poniżał przed delirium.
To jest delirium?
Ty też myślisz, że jestem delirium?
Ja, ja nie myślę, ja tutaj piję z Kazikiem.
Nie wstyd ci.
No ale co, z Kazikiem się nie napije?
No trzeba umieć odmówić.
Aniele Boży, zdrów Kazikowi?
Pomóż Kazikowi, nie pij z nim.
Ej, anioł, anioł! Anioł!
Nie przeginaj. Delirium ma swoje granice. A ty wracaj do domu, siadaj. Wracaj do domu. Archanioł Tremens właśnie wychodzi.
Zobaczysz, któregoś dnia mi się uda.
Koniec widzenia.